Hello kochani! Jak widzieliście wczorajszy filmik, wygraliśmy wczoraj 140 zł. 40 zł na plusie. Dzisiaj mamy oto kolejne zdrapki za kwotę 95 zł. I są to zdrapki jedna za 30, dwie za 20, dwie za 10 i jedna za piątka. Zapraszam do oglądania i zaczynamy. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapki w górę. Zaczynamy od białego złota. Wygrywające liczby mamy 17, 16, 8 i 24. Mam nadzieję, że coś nam tu przyniesie. Nasze liczby to 23, bliziutko, ale no niestety. 29, 7, kolejna to 18, też blisko, i 11. I druga linia to mamy 31, 15, też blisko, jedyneczka, 12 oraz 13. No niestety zdrapka przegrana. Kolejna zdrapka to tutaj, jak już widzicie, zacząłem drapać, bo za długo by to trwało. Zostały nam 4 symbole do odkrycia. No to następny symbol, jaki mamy, to jest motylek. Szukamy motyla. Mamy motyl. Gdzie są jeszcze motylki? Gdzie one fruwają? Tutaj jest kolejny. No i wszystko. Dwa motylki tylko nam się pokazały. Kolejny symbol to sakwa. Szukamy sakwy. Gdzieś tu mi się rzuciła w oczy, ale gdzie ona jest? Tu mamy tylko jedną sakwę. No niestety, tylko jedną. I dwa ostatnie symbole to jest rower. Tu mamy rower, tu mamy rower, rower i rower. No i ostatni symbol, mam nadzieję, że coś tu wydrapiemy, bo z diamencikiem. Jedziemy tym razem od dołu. Diament. No niestety kwiatka nie mieliśmy. Diament. Też brakuje nam kwiatka. Diament.
Diament, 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 diament. Jest, kochani, jakaś wygrana. Mamy jakąś wygraną. Trafiło nam się tylko jedna linia. Sprawdzamy jeszcze raz. Kwiatka na pewno nie mieliśmy. Rolek też nie. I kości też nie. No to drapiemy wygraną. 10 zł. Zdrapka się zwróciła. Trzy literki kontrolne. N, N oraz N. Kolejna zdrapka Lucky 77. W poprzednim odcinku dała nam do wygrania 50 zł. I bonusik. Szukamy podkowy. I mamy winogrono. I wygrywające liczby 24, 38, 16, 45 i 32. Oby nam się też trafiło szczęście w tej zdrapce. 17 bliziutko do 16. Piąteczka i dwójeczka. 26. No nie mamy niestety. 33. Też blisko. Szósteczka. 21. 43. 44 i 23. Też nam bliziutko, ale niestety tu nie ma wygranej. 47, 22, 18, 46, 25. No i ostatnia linia. Mam nadzieję, że przyniesie nam szczęście. 34, 4, 39, 48 oraz 12. No niestety przegrana. Jeszcze zobaczymy literki S, R, M. Kolejna zdrapka. Mój pierwszy milion. Pierwsza zdrapka na moim kanale, której jeszcze nie miałem. No zobaczymy, może przyniesie nam szczęście. Bonus, znajdź kwotę i wygraj tę kwotę. Drapiemy i mamy, no niestety, tylko kufer.
Wygrywające liczby 39, 23, 24, 3, 41. I szukamy szósteczka i dziewiąteczka i dwójeczka, 45 oraz jedynka. Tu mamy 21, 47, 32, 17 i 16. Drapiemy kolejne 7, 22, 34, 15, 37. No niestety. Piąteczka, 42, 38, 13, dziesiątka. No i ostatnia linia. 29, 39 mamy. 30, 26, 35 i ostatnia liczba 46. No niestety pełną PGA, czyli zdrapka kolejna przegrana. I tutaj mamy naszą szczęśliwą zdrapkę, gdzie dwa razy pod rząd wygraliśmy. Raz 100 zł, za drugim razem 40 zł. No i miejmy nadzieję, że tym razem też coś nam tutaj da. O, wygrywające liczby 30, 13, 1, 7, 17 oraz 12. I szukamy. Dziewiąteczka nie ma. 16 nie ma. Mamy złoto. Złoto. Przypisałem. Zostawimy sobie na koniec. 28, 32, 31, 30, 4, 47, 18 oraz 29. Kolejna linia 19, 21, oczko, no nie mamy. 44, ach, 43, myślałem, że już będzie 13, ale no niestety, no nie mamy. 15, nie mamy. 27, nie mamy. Trójeczki nie mamy. Piąteczka, dziesiątka, czternastka. I kolejna linia, ostatnia, 24, 11, 6, 41 oraz 38. I sprawdzamy, ile wygraliśmy. 20 zł. Literki kontrolne powinny być tu na dole. P, P i P. Dotychczas wygraliśmy 30 zł. I ostatnia wielka zdrapka 7-7. Jak widzieliście, mój pierwszy odcinek nie dała nam żadnej wygranej. Tym razem może nam się poszczęści. Gra pierwsza. Szukamy siódemeczki. Worek, dzwon. Ach, myślałem, że siódemka trofeum. Złoto. Bransoletka. Kufer. Naszyjnik. Prezent. Zegarek i plik. No, w pierwszej grze nic nie mamy. Gra druga. Wygrywające liczby nasze to 45 oraz 14. Szukamy. 39, 47, 25, 20, 28, 44, a bliziutko, 43, 12, 21, 32, 50 i 16. No nic, tu nie mamy. Zobacz, sprawdzimy nasz bonus. To jest 200 i 100. No niestety, muszą być dwie takie same kwoty. I gra trzecia. Wygrywające liczby to 10 i 33. 32, 6, 49, 3, 9.
31, 39, 43, 22, 8, 34 i 25. No to już są marne szanse, żebyśmy coś wygrali, bo chyba że w tym bonusie będzie może 30 zł chociaż. 400 i 60. No niestety, zdrapka przegrana. Więc w tym odcinku, no niestety, jesteśmy na minusie 65 zł. Wygraliśmy 30 zł. Nasze wygrane jak zwykle. Znowu milion w banku nam przyniósł szczęście. No i ekstra linie 10 zł. Dziękuję, kochani, za obejrzenie odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz o subskrypcji nie zapomnijcie. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Hello!